Mówią o tym produkcie sen w butelce. Dlaczego? Jest to perfekcyjny korektor pod oczy, który zneutralizuje widoczne zacienienia pod oczami, widoczne żyłki na powiekach, zaczerwienienia, wyrówna kolory skóry, odbija światło, dzięki czemu też ta skóra wokół okolicy będzie ładnie rozświetlona, a że jego formuła jest mega lekka, nie będzie wchodził w drobne linie zmarszczek i nie będzie je uwypuklał, tylko trzeba wiedzieć, jak go nałożyć.
This is my fantasy. This is my fantasy.
Zobacz krótki filmik, jak nakłada się odpowiednio taki korektor.
This is my fantasy. If you like it, come with me. This is my fantasy. This is my fantasy. If you like it, come with me. Let's get out there till we see the stars. Moon and Mars. The parasol is tilting. Ice cream and the sun is melting. We're never gonna leave this place. We've got no time to waste. Friends around, everybody's here. The clouds disappear. I'm on a mic, you're about to.